Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wind w Częstochowie Ekstra. Dzisiejszy odcinek jest świątecznym specjalem, jak widać. Będzie on dotyczył głównie miast województwa częstochowskiego, czyli Myszkowa i Zawiercia. Będzie tam oczywiście parę nówek i niemarków, ale będzie też kilka osiedlóweczek dosyć ciekawych. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. No i przede wszystkim wesołych świąt spędzonych z rodziną, spokojnych i bezpiecznych. Zapraszam. Witam na dworcu kolejowym w Myszkowie. Mamy tutaj windę Orona. Chyba tylko jedną na całą stację. Jakie lustro duże. No i...
Wentylator C.
No nie działa to to.
Ale to wygląda jak, bardziej jak jakiś palnik gazowy niż wentylator.
Rok budowy... No właśnie. Nie wiem, jaki rok budowy, tam chyba osiemnasty czy dziewiętnasty rok.
No nie ma napisane. Na górę może jeszcze, bo to krótka jazda, to można nagrać.
A nie, jest rok produkcji.
Gdzie?
dwa tysiące dwudziesty. Tabliczka znamionowa jest.
A no.
Tak. No taka nawet ta oronka, no jeszcze nie jest taka zdewastowana aż bardzo. Także zobaczymy. Jesteśmy w Galerii Kupieckiej Oczko. Oczywiście dalej w Myszkowie. Kone EcoDisc dwa tysiące jedenasty rok, czyli winda dziesięcioletnia.
No i porysowane. Ta szybka.
Ona jest tylko na jedno piętro.
I pojedziemy sobie jeszcze raz na pierwsze i, i zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Yy, jaki ona ma podjazd śmieszny. Bardzo długi bieg dojazdowy ma.
No.
Zobaczcie. No, no i wysiadamy. No taki fajny koniak jest. Jesteśmy teraz na myszkowskim Światowidzie. Stoimy przy zakładach Mystal, czyli tak zwanej hucie, jak to mieszkańcy nazywają, która została założona w dziewiętnastym wieku. Co ciekawe, w P R L-u produkowano tutaj nawet lokomotywy spalinowe. Obecnie jeszcze to funkcjonuje, o dziwo, mimo że budynek wygląda jak wygląda, to zobaczcie, że jest czynny, to aż absurdalnie wygląda. Byliśmy tutaj sprawdzić windy, no niestety nic z tego raczej nie będzie, ale myślę, że warto wam pokazać, jak to wygląda, bo naprawdę miejsce jest bardzo ciekawe i klimatyczne. Jest to ważne miejsce przemysłowe, jeśli chodzi o województwo właśnie częstochowskie. No kurczę, zdążyli. Jesteśmy na dworcu w Zawierciu. Interlift.
Tak.
Wcześniej tu jeździła platforma przed tym interliftem.
No to dobrze, że wstawili windę chociaż.
No lepsze to już.
A to papierosów było na tym?
Mniejsze zło. O.
Na drzwiach?
I tu jest fajny gong.
No fajnie.
Bo jest podwójny. Ta.
To teraz jak nie mów nic, to ten. Żeby było słychać ładnie. Nie działa trik z zamykaniem drzwi.
Tam, tam, tam. A później jest drugi jeszcze.
Teraz... Teraz nagram.
Przejście pod peronami.
No to jest fajne. Takie, takie zawierskie bym powiedział. I tam... A nie, tamta winda... Bo tam jest taka sama dokładnie, to nie będziemy tam iść. Tylko teraz powiem wam ciekawostkę. Budują trzeci peron w Zawierciu, nowy, ponieważ jest reaktywacja linii kolejowej Zawiercie Tarnowskie Góry przez lotnisko w Pyrzowicach. Taka ciekawostka, dlatego tam teraz jest budowa właśnie. A tą windą sobie jedziemy już na miasto.
Odpalaj.
Ona jest też przelotowa. No nie, tamta nie była przelotowa. Ta jest przelotowa. Też dwa tysiące szesnasty rok. Interlift.
Ale dźwięk.
No. Wiadomo.
Ulica trzeciego Maja.
O, nawet jest... Nawet jest powiedziane, że ulica trzeciego Maja w Zawierciu. No, Solbus akurat jedzie. No i tak. No i mamy centrum Zawiercia. Plac. Teraz takie fajne oświetlenie świąteczne zrobili. To są właśnie te wieżowce w centrum. Może sprawdzimy je, może albo inne, bo te już były nagrywane w sumie. No i tak, w ogóle sam budynek też jest ładny dworca dosyć. Może później wam też go zaprezentujemy.
No. Jeszcze jest napis zawiercie, o. Ale smród. <laughs>
Jesteśmy przy Pomorskiej trzydzieści siedem klatka pierwsza. Falownik oczywiście jest. W Zawierciu wszystkie windy prawie mają falowniki w blokach. Mikrolift, modernizacja. Ale te windy, mimo tego, że one mają falownik i, i nowe kasety, no, klima nie chodzi.
Przycisk się za zaciął.
Mimo tego, że one są takie, ten, to one są klimatyczne. One są te zawierciańskie, po prostu nigdzie nie ma takich...
No, klimat jest.
Yy, tego. To nie jest taka typowa moderna, ona jest taka lokalna bardzo. O!
Dziesiąte piętro. Mieszkania od trzydzieści jeden do trzydzieści trzy.
No, mówiłem.
To teraz nic nie mów, to ten, to żeby było lepiej słychać.
Ósme piętro. Mieszkania od dwadzieścia pięć do dwadzieścia siedem.
Tak, dlatego właśnie te zawierciańskie osiedlówki, one są moim zdaniem niepowtarzalne, bardzo je lubię.
Ja zapomniałem o tym, że to są takie te... <laughs>
I najlepsze, w dwa tysiące siedemnastym roku tutaj w święta wgrali muzykę, normalnie kolendy, kolendy jakieś tam We Wish You a Merry Christmas i tak dalej. <laughs>
Może też będą, tylko że te. Jeszcze jest przed, przed świętami.
Pierwsze piętro. Mieszkania od cztery do sześć.
No i na parter.
No, to, to krótkie.
Zobaczymy, co na parterze będzie.
<laughs> Dzwonek?
Parter, do widzenia.
I want, y, I will survive. <laughs>
Tak. Windy w całej Polsce referencja.
Tak, no no. Ulica Paderewskiego. Różowa kabinka. No fajne to to jest. O, tak se można stanąć.
No można stanąć. Fajnie. Fajnie można stać.
Się przytrzymać, fajne to jest. I tu nie ma muzyczki w tej windzie akurat. Ale mamy ładny kolor drzwi i nie wiem, czy tu druga nie stoi na parterze właśnie. Nie, nie stoi na parterze, kurczę.
Rozwołajmy. No poczekaj, no niech odjedzie.
Bardzo ładny kolor drzwi, taki mi się super podoba. I ten po prawej, i ten po lewej. Taki cyjanowy. Fajny, fajny.
O, napisane jest, kiedy malowano klatkę.
No.
Jaka kabina.
Uuu. Uuu, ładna. Kurczę. Krasna winda. Ale numer, ja pier... Ja pierniczę.
Ale ten ociera.
O, o.
No poczekaj, spokojnie.
Najlepsze, że jak się regluje, to ta blacha aż trzęsie się.
No tak.
Trochę to jest niezbyt bezpieczne, no ale... Ale ten kolor to rekompensuje to tam. Tylko zobaczcie, w jakich miejscach teraz jest ta kabina. Śmieszne, śmiesznie to wygląda. Ale kolor to jest genialny. Bardzo mi się podoba. No to, to też w ogóle jest, ten kolor to jest ekstra. I mamy ulicę Paderewskiego dwa. Wciskamy dziesięć i jedziemy. I tu mamy, co jest nie takie częste na to miasto, oryginalną sklejkę. I całkiem klimatyczna jest ta winda. Jeszcze oświetlenie jest fajne w tym takim perlowskim kloszu, co takie były modne. Kiedyś fajnie to wygląda. I no piętro wskazywacz trochę się zlagu-, zlagował. Patrzcie, zero jeden, zero jeden pokazuje.
No jak drzwi fajne.
I przesiadka.
Zobaczcie, jakie są te drzwi na zewnątrz. Też o, jakie ładne.
Mhm. O, ciemnawo. O kurczę, ciężko jest podejść, to proszę pominąć.
Yy.
O.
No wciśnij ktoś.
Proszę nacisnąć zero.
No.
O.
Tutaj działa ten piętro wskazywacz. Ale ciemno w tej windzie?
A dla nas piętro wcisnął The Ronald. Serdecznie zapraszamy na jego kanał kolejowy i inne materiały.
Co się stało?
Yy.
Ja nie nacisnąłem.
I piętro, piętrowskazywacz się wyłączył, co ciekawe.
Yy... <laughs> Widmo.
Jakaś awaria.
Awaria Boża.
No, jeszcze raz. O, spróbujmy jeszcze się przejechać. A jaki klosz. Nie, teraz wszystko działa ładnie, gładko. To tam się stało. Trudno.
To sobie jeszcze postoi. <laughs> Nie no, żartuję. No i to było na tyle ze świątecznego odcinka Wind w Częstochowie Extra z Myszkowa i Zawiercia. Kończymy nasz odcinek właśnie na placu Jana Pawła drugiego przy zawierciańskiej choince w centrum miasta.
Z taką
Dziękujemy bardzo serdecznie za oglądanie i wesołych świąt. Trzymajcie się!
白い雪景色、幸せを数える。うん、ベルの音が響くよ。今宵こそは君を誘い、二人だけの時、いつも言えないから、うん、小さなキス、時を止めてこのまま Need your love tonight。探していた運命の瞬間を、出会った君と二人、思い出す雪のホーム、君の影が小さくなる。ずっとあなたにあげるよ。 Winter Bell 窓に積もる雪が二人を近づけるよ。 Day by day 今抱きしめて。